Witamy właśnie wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki. W dniu dzisiejszym właśnie znajdujemy się tutaj u mnie w gołębniku. Bo chciałem tu kolegom właśnie zaprezentować cztery młode, które właśnie chcę teraz wystawić na aukcję, na sprzedaż. To są właśnie te tutaj gołąbeczki. Oraz mam tu jedną samiczkę, którą też właśnie sprzedaję. Też będzie na sprzedaż. E, może zacznę od tego akurat gołąbka, którego mam w ręce. Ciekawostką jest, że jest to z gołębi, który w tym roku u mnie siostra jego, półsiostra, została najlepszą lotniczką jako roczna oddziału, sekcji i drugą lotniczką w okręgu jest ta samiczka. I jeszcze ciekawostką jest coś takiego, że to jest właśnie z rodziny tych gołąbków, których w zeszłym roku u kolegi Bartka Morela był trzecim lotnikiem. Z tym, że to nie jest pełny oryginalny gołąb, a pół brat. Ta, ta akurat jest z matki, a tutaj mamy z ojca też młódka, którego za chwilę tam pokażę. No niestety no, w takim połączeniu jak w zeszłym roku miałem, w tym roku udało mi się tylko jednego gołąbka uchować przez cały rok. No nie wiem, gdzieś tak się nie dało. Teraz oczywiście na jesień zawsze, zawsze młode lepiej się <laughs> chowają, nie wiem czemu. I, u, i udało mi się tak, po prostu rozdzieliłem już tą parę, bo no bo po prostu już nerwy mnie poniosły, że z tego co człowiek chce nie udało się nic uchować. No i tutaj właśnie mam tego od strony matki. Tam w rodowodach będzie to szczegółowe pochodzenie. Tak wygląda ten gołąbek. Kolega pokaże budowa plecy. Skrzydełeczko takie ma ten gołąb. Bardzo ładny w ręce, zgrabny. Myślę, że to będzie samiczka. Numer tego gołąbka to jest zero dwieście trzydzieści sześć trzydzieści osiem siedemdziesiąt. To są już po prostu takie późniejsze. I tutaj odłożymy tego gołąbka i pokażemy kolejnego, też właśnie z tej rodziny, której przed chwilą o nim mówiłem, tylko od strony ojca to jest ten gołąbek. Yy, zaraz nawet możemy pokazać ojca, bo akurat znajdujemy się w gołębniku rozpłodowym. Matka akurat tego gołąbka to jest ta samiczka czerwona, która tu siedzi, może kolega pokaże. Yy, barwę obrała akurat po matce. Też bardzo ładny gołąbek. Skrzydełko, plecy mocne. Numer tego gołąbka to jest trzydzieści osiem osiemdziesiąt dwa. I to też jest e, pokrewieństwo z tym e, właśnie gołębiem, tym lotnikiem, o którym mówiłem wcześniej, oraz e, o tym lotniku, trzecim lotniku na W G Kuźnica. To jest właśnie też z tych gołębi, tylko ten jest od strony ojca, a ten od strony matki.
I tutaj mam też takiego gołąbka z mojego e, czerwonego, który właśnie bardzo fajnie spisuje się gołąbek na, na długich dystansach. W tym roku y, dwa konkursy zrobił z siedemsetki i tam zrobił bodajże dwa albo trzy z tych krótszych, tam z pięćsetki miał i, i z tego. Ale w inne lata bardzo fajnie się spisywał właśnie ten gołąb na, na długich dystansach. Nawet w tym roku postanowiłem go włożyć. Za tydzień mamy koszowanie na lot Dunkierka, to tutaj do mnie jest około tysiąc trzysta kilometrów. No włożę go, zobaczymy co, co, co on pokaże, ale ogólnie fajnie się te gołąbki właśnie spisują na długich dystansach. Matka tego gołąbka to jest, to jest też mój gołąbek, samica trzysta pięć, która w zeszłym roku była dziewiątym lotnikiem okręgu w C kategorii, miała koeficjent bodajże szesnaście coś. Bardzo fajny koeficjent miała. W tym roku też zrobiła siedem albo osiem konkursów, już tak dokładnie nie pamiętam. Też bardzo fajnie. I to jest właśnie połączenie, bo przed y, długimi lotami, przed maratonami ja właśnie puściłem te, te na dłuższe loty w pary gołąbki. No i właśnie ten gołąbek powstał z tej pary. I też go właśnie przeznaczę na sprzedaż, bo swoich młodych mam naprawdę przepełnienie, więc stwierdziłem, że te jesienne sprzedam. A to już na jesień to tak jak hodowcy wiedzą, no każdy hodowca raczej puszcza w pary te, te swoje najlepsze. Najlepsze. Tu znowu jest e, gołąbek czwarty młódek, który właśnie będę miał. E, to jest ojciec trzysta sześć, czyli pełny brat tej samicy trzysta pięć, która była e, tym dziewiątym lotnikiem. On w tym roku na czternaście wkładań zrobił dziewięć konkursów. Też bardzo fajnie się te właśnie na tej C kategorii spisują gołąbki. On te krótsze nie robią, ale już na C już fajnie gonią. No. W tym roku co prawda ten sezon mieliśmy naprawdę taki zdziczały, to ciężko tu to cokolwiek powiedzieć o tej ogólnie o C kategorii, czy o czym nawet jeszcze nie wiem, jakie tam wyniki będą. Ale ogólnie ten ojciec jego bardzo fajnie się, fajnie się spisywał. Matka to też pochodzi z moich gołębi, to myślę, że tam szczegóły w rodowodzie będzie można sobie y, zobaczyć, jak ktoś będzie zainteresowany. Te właśnie cztery młódki są na sprzedaż. I tu mamy jeszcze, jeszcze taką samiczkę, którą też chcę przeznaczyć na sprzedaż. Jest to gołąbek z hodowli Arkadiusza Koniecznego. Tego gołąbka zakupiłem dwa lata temu od kolegi Janowca Andrzeja, tutaj z naszego oddziału. Oni tam się dobrze przyjaźnią. To bardzo ładny gołąbek, wspaniały. Z tego co ja rozmawiałem, bo akurat nie dostałem rodowodu od Arka, ani od y, Janowca Andrzeja na tego gołąbka, ale tam swego czasu gdzieś tam spotkałem się z Arkiem i rozmawiałem. Mówi, że to jest inbred z jakichś tam jego dobrych gołębi. No nie wiem, jakby ktoś potrzebował jakieś informacje, no to można, myślę, z Arkiem się skontaktować, to może udzieli szczegółowych informacji, z czego ten gołąbek się wywodzi. Numer tego gołąbka to jest zero dziewięćdziesiąt dziewięć trzydzieści dziewięć dwadzieścia pięć. Samiczka mocna, samica bardzo ładna, pierzy się też super, jak widać. Ja osobiście byłem z niej zadowolony tu na tym, ale, ale muszę po prostu też to wszystko ukrócić, no bo niestety przepełnienie. Więc tyle. Myślę, że jak będą koledzy coś zanim potrzebować jakichś informacji dodatkowych czy coś, to można na pewno się tam ze mną skontaktować. Numer będzie na stronie internetowej, ale mogę podać też sześćset trzy czterysta siedemset dwadzieścia trzy. Także zapraszam kolegów, powodzenia, dobry lot.